Stany Zjednoczone nie przerwały bowiem przygotowań do bezpośredniej interwencji w Ameryce Środkowej. Nadal uzbrajają bliższych i dalszych sąsiadów Nikaragui, Honduras, Salwador i Gwatemalę. Administracji Reagana nie przeszkadza to, że armia Gwatemali pacyfikuje wioski indiańskie, a siły zbrojne Salwadoru y, mają powiązania z osławionymi szwadronami śmierci, których ofiarą padły między innymi cztery amerykańskie zakonnice i arcybiskup San Salvador Oscar Arnulfo Romero.
Dobry wieczór. Wizytę w Polsce zakończył członek Biura Politycznego Komitetu Centralnego Ludowo-Rewolucyjnej Partii Kampuczy.
Premier Chan Si.
Dziękuję. Dalsze informacje dziennika.
Opublikowany w Warszawie polsko-kampuczański komunikat podkreśla, że wzajemne stosunki rozwijają się pomyślnie w wielu dziedzinach i że są możliwości ich dalszego pogłębienia. Premierzy Wojciech Jaruzelski i Chan Si potępili ingerencję, restrykcje i naciski ze strony amerykańskiego imperializmu i jego niektórych sojuszników stosowane wobec Polski oraz innych państw socjalistycznych i postępowych. Strony z głębokim zaniepokojeniem odnotowały wzrost zagrożenia pokoju.
Niżowej, w tej bardzo samej ciepłej masie powietrza. Ciśnienie nieznacznie spadnie. W Warszawie po południu było tysiąc siedem hektopaskali. Przewiduje się w zachodniej i południowo-zachodniej części kraju zachmurzenie umiarkowane, okresami duże, na krańcach południowo-zachodnich przelotne deszcze oraz możliwe burze. Na pozostałym obszarze słonecznie i bez opadów.
Mieszkańcami Przemyśla wstrząsnęła tragedia. Na ulicy Krakowskiej podwozie dźwigu na łuku drogi wyjechało z toru jazdy i uderzyło czołowo w jadący autobus linii szesnaście Miejskich Zakładów Komunikacyjnych.
Dziesięć osób nie żyje.
Pamplonie podczas meczu drużyn Osasuna Real Madryt.